W niedzielę u nas zawsze jest obiadek z rodzinką, pyzy, pampuchy tak zwane. Ekologicznie w garku sosik. Wszyscy zajadają, wszystkim smakuje. A malutkie woła pys, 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 żeby mu dać pyzę jeszcze, bo nie miał już na talerzu, zjadł. A tutaj ten mój nowy kącik, który tworzę, on nie jest jeszcze do końca zrobiony. Pokażę Wam w przyszłym tygodniu, jak go zrobiłam. To jest taki nowy kącik dla zabaw dla dzieciaszków w innym pokoju niż był. Troszeczkę zabawek się też pozbywam. Byli zachwyceni, to im się bardziej podoba, bo nie musimy wchodzić na górę. To jest wszystko na parterze. Bardzo długo się bawili, bardzo ładnie. A tu malutkie nie chciał w łóżeczku spać, z dziadkiem sobie usnął. Później jak poszli, to wieczorkiem poszłam na spacer z Bobikiem. Zawsze wychodzę z nim na smyczce, pomimo że mam ogród. On musi wyjść na spacer taki dłuższy, dlatego że on uwielbia węszyć. Zobaczcie, dzisiaj to był szał węszenia, dlatego że wczoraj latały psy bezpańskie, 3, i on już wyczuł ich trop. Od wczoraj już tak cuduje. O, biega z jednej strony na drugą, bo wszędzie są tropy tych psów. Jest bardzo szczęśliwy, jak wyjdzie na dwór. Zresztą on nie popuści, żeby nie wyjść na spacer. Po prostu tak będzie mnie męczył, tak będzie się wpatrywał. No, do tego stopnia, że nawet przychodzi do mnie i mnie liże po twarzy i wtedy wiem, że już jest czas na ten spacer. No dzisiaj niestety tylko to na kolację, nie było kolacji, dlatego że ciasto jadłam po obiedzie. A tutaj wieczorna zabawa. No nie miałam dzisiaj Wam co nagrać, bo wiecie, jak mam rodzinkę, no to nie zawsze pamiętam o tym nagrywaniu, ale poprawię się, następnym razem może więcej Wam nagram. Bobiczek ma tą zabawkę piszczącą, bardzo dobra zabawka, jeszcze nigdy nie miał tak długo zabawki, chyba parę miesięcy ją ma.